Przed nami mecz otwarcia Euro 2024. Co to będzie za turniej? Która z ekip pokaże dziś większe umiejętności? Witamy z Hamburga. Gościmy na Volksparkstadion. Mam nadzieję, że czeka nas spora dawka piłkarskich wrażeń, a oba zespoły zagrają na dobrym poziomie. Zapraszamy na mecz. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Uwaga, ma szansę! Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy. Ależ teraz będzie okazja! I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
Mamy wznowienie gry. Ukraina musi odrabiać straty. Przegrywa golem. Taras Stepanienko. Sudakow. Wiktor Cyhankow. I rzut wolny. Ale przynajmniej nie ma kartki. Cyhankow. Co teraz zrobi? O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo? Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Zalewski. Slisz.
Jan Bednarek. Piotr Zieliński w swoim stylu wprowadza piłkę w strefę obronną przeciwnika. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Głęboko w pole karne zagrywa. Tak to powinno się robić w obronie. Teraz centra do Lewandowskiego. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Bartosz Slisz. Podanie do Zielińskiego. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Gol od słupka. W takiej sytuacji zawsze pojawia się pytanie, szczęście czy umiejętności? Bez tych drugich pierwsze zwykle nie pomaga.
Aktualny wynik to 2-1. Mudryk. Polacy grają do przodu. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Taras Stepanienko. Mudryk. Zinczenko. Dobra akcja. Obrona może być w opałach. Szansa! Będzie remis! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Co teraz? Ale to teraz zepsuł! Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Konoplia. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Konoplia. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Tak jest! Dopisuje sobie Teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo. Robert Lewandowski. Piotr Zieliński. I znów z piłką Piotr Zieliński. Blokuje uderzenie. Mamy uderzenie. Tak, świetnie teraz bramkarz. Świetnie teraz zablokowany. I wycofanie na przedpole. Zinchenko. No i brawo. To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Doskonale się ustawił. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Aj, błysnął teraz techniką. Aj, co to było? Uwaga, groźnie! Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na 11 metr. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu kart... I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Dobrze teraz przeszkodził. Cofa na przedpole. Jan Bednarek. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. Podanie do Bednarka. Tak trzeba bronić w szesnastce. To może być groźne. Będzie kontra. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Dobra okazja na bramkę. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Lewandowski. Świetne teraz zagranie od Lewandowskiego. Gol! Piłka w bramce! Zmniejszają stratę i teraz na pewno spróbują wyrównać.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Gra wznowiona. Zobaczymy, czy Polacy pójdą za ciosem i spróbują doprowadzić do wyrównania. Matwijenko. Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu. Nigdzie im się nie spieszy. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu. Kędziora. I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Wiktor Cyhankow. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Bez faulu, czyściutki odbiór. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Cyhankow. Okazja, jak marzenie! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Głęboko w pole karne zagrywa. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratu.
Uwaga, może strzelać! Gol! Tak! Odrobili dwubramkową stratę. Rywale chyba za bardzo się rozluźnili, ale to nie umniejsza ich wyczynu.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Z takiej odległości naprawdę ciężko nie trafić. Pewne wykończenie.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Sudakow. Cyhankow. Dobry odbiór Tomasza Kędziory. Świetne, prostopadłe zagranie. Nie tym razem. Świetna interwencja.
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Jan Bednarek. O, nie mogło go zaskoczyć. Łunin ze spokojem łapie piłkę. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Nie wiem, czy 15 minut wystarczyło, żeby ochłonąć po emocjach z pierwszej połowy. Dawno nie widziałem tylu ofensywnych akcji. Jeśli w drugiej połowie utrzymają takie tempo, to zapowiadają się niesamowite emocje. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Bednarek. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Czy będą prowadzić? I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje. Czy trafi do siatki? Udanie interweniuje bramkarz. Wrzuca piłkę przed bramkę. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Wydawało się, że nic ich nie uchroni przed stratą bramki i prowadzenia, ale golkiper zrobił w tej sytuacji.
Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Tak to się kończy, gdy zlekceważy się wcześniejsze upomnienie. Mocno zapracowana żółta kartka.
Była szansa na poprawę, ale najwyraźniej jedno ostrzeżenie to za...
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Wiktor Cyhankow. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Teraz Zinczenko. Udane wejście, traci piłkę. Ciekawa teraz piłka górą. Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
Zalewski. I przechwycona piłka po tej wrzutce. Widać, że mają to przećwiczone. Dowbyk. Odważnie blokuje strzał. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Gwizdek, rzut wolny dla Polski. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Jan Bednarek. Podanie do Zielińskiego. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Zieliński przyjmuje piłkę. Szansa! Czy przełamie impas? Tak, proszę Państwa! To jego druga bramka w tym spotkaniu! Ma naprawdę ogień w nogach!
Mamy powtórkę. Wszystko wskazywało, że do tego dojdzie. Udało się ułożyć ten mecz pod siebie i teraz wypracować z tego bramkę.
No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać. Może to jeszcze nie koniec? Rusłan Malinowski. Teraz Zinchenko.
Wechsel bei der Ukraine. Die Nummer 4,
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej.
Die Nummer 4,
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Piłka dla Ukrainy. Rozpoczną od autu. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Przeżyjmy to jeszcze raz. Świetnie rozegrana akcja. Zaskoczył trochę rywali, posyłając wczesne dośrodkowanie. A Lewandowski nic sobie nie robił z przeszkadzającego mu rywala, wykorzystał swoje warunki fizyczne i pokonał bramkarza.
Mamy przechwyt. Jan Bednarek. Kiwior. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Poradził sobie, minął z wodem. Szansa na kontakt. Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
I teraz może znajdzie kogoś do zagrania.
Wechsel bei Polen.
Dobre teraz zagranie na przedpole. Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite.
Die Nummer 16.
Przejmują, teraz jak najszybciej trzeba wybić. Dowbyk. I teraz dobra okazja do kontry. Rusłan Malinowski. Paskudny faul, to może być druga żółta kartka. Tomasz Kędziora dostaje drugą żółtą kartkę i resztę spotkania obejrzy sobie w telewizji.
Nieprzemyślane zagranie i przewidywalne konsekwencje.
Ładna piłka w uliczkę. I mamy dublet! Tak jest, proszę Państwa! Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Stepanienko. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Teraz jest niepilnowany. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. No to mieliśmy szybki atak jak z podręcznika trenerów.
Mogą tylko żałować, że wykończenie nie było odrobinę lepsze.
I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło. Tak, pewnie wyszedł z bramki. Przejął piłkę. Stepanienko. Dalej są przy piłce, nie ma więc gwizdka. Korzyść.
O, czy da kibicom nadzieję? Udanie interweniuje bramkarz. Zieliński. Wieteska. Zagranie do Frankowskiego. 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Szymański. Frankowski przy piłce. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Oj, soczysty był to strzał! Naprawdę było blisko gola. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Matwijenko. Konoplia. Zabarny. Skutecznie teraz odbiera. Przejmują posiadanie piłki. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi. Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.